No siemano, siemano, z tej strony Łukasz Games1. Witam was w części drugiej. To jest część druga, tak jak mówiłem. Szukamy markerów. W poprzednim odcinku mówiłem, że będzie część druga. No to jest, bo wszystko oczywiście znajdę. Może będzie część trzecia, ale na pewno <laughs> chyba będzie. Więc szukamy dalej. Od tego gościa nie mogę. Wy możecie zostawić subskrypcję, bo widziałem, że dwie nowe osoby mnie zasubskrybowały po tym filmie. Więc dziękuję wam bardzo za taką aktywność, bo już nas jest 123 osób, subskrypcje, jak kto jak wolał, czy kto jak chce, dobra, nieważne. Ale dziękuję wam za te 123 subskrypcje. Ale rozglądam. Oho, ho. Kolega się wybrał tutaj na wagary. Da się go dotknąć? Kliknąć jakoś? Aj! Niestety. Aha. Nie, bo myślałem, że tam jest jakieś przejście. Tam jest, ale nie idziemy. Zobaczymy, co tutaj jest. Może już tutaj byłem. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, że w to grałem, co nie, to znajdowałem i że mogą być już posiadane. Jeśli tutaj nie będzie jakiegoś przejścia. Aha, no to nie ma. Musimy znaleźć marker, bo nie po to tutaj. Chyba to przejście też jakby, nazwijmy to przejściem, nie było robione, co nie? O, mamy kasztanowy marker. Znajdę jeszcze jeden. Znaczy, no spróbujemy, czy może jakiś w ogóle młotek. Chyba.
Dobra. Nie wiem, coś tutaj jest. Kilo. Będzie pewnie jakiś kilofowy, czy kto jak wolał. A jednak nie będzie chyba. Dobra, jest jeszcze jeden. Upadły markę set. Dobra, chyba tutaj a nie, coś tutaj, ktoś tutaj jest, jakaś osóbka. I nas przeteleportowała do kolejnego. To obecnie, znaczy tutaj były 3 markery, może i więcej, ale chyba wszystkie. Dobra. To musimy teraz znaleźć jakby wyjście. Tutaj było. Nie. Dobra. Jednak udało się wyjść. Dobrze, z powrotem jestem. Czerwony marker. Po prostu. Też jest tam jeszcze jeden marker. Taki jakby duszek pewnie będzie. Marker duchów. Było można się domyślić. Ale mamy kolejny marker do kolekcji. Tutaj już byłem w poprzednim odcinku. No to teraz idziemy. Tam jest parkour, na parkurze pewnie coś będzie. Chyba byłem w środku, chyba tak. Ale i tak sprawdzę, czy byłem. Tak. Bo to był ten żółty, tak. No i tam jest jeszcze jeden. Tylko nie wiem, jak tam się dostać. <laughs> Co ja tu zrobiłem? Jak tam się dostać, to ja nie wiem. Nie. W taki sposób to na pewno nie. Może w taki? Chyba po tych... Jakiegoś jumpa może dostać.
Dobra, zajmiemy się później. No, a tutaj kolejny też, ej. W ogóle, aha, tutaj jeszcze jest to. Ej, bym nie pomyślał. Nie pomyślałbym. Może będzie jakiś tam zeskok? Chyba po coś to... No, kolejne wyjście. Ale jest. A już posiadam. Aha. Ale jest i tak tu wyjście chyba. Chyba. Jasne. I też już posiadam. A jednak nie. Szary marker. Najzwyklejszy, jaki mógł być. Nieważne. Hoppa, no. Jakby ja go dosięgam. Ale on nie chce mnie się słuchać. Trzeba wykorzystać sytuację. Moment. Ja, jeśli nie <laughs> zdobędę tego. Dobra. No, dobra. Zajmiemy się tym później. Tak jak mówiłem, nieważne. Już i tak tu byłem. Gdzie są markery? Tu łucznik marker. Już gdzieś tam. Dobra. Tam są kody. I tu był... Nie, tam było... Tu nie. Ej, nie wiem w ogóle od czego <laughs> zacząć. Muszę się tu dostać. Jestem. Oczywiście, że tak. Właśnie da się tam przejść, czy nie? Nie da się. To idziemy na parkour. Znaczy, dobra, nazwijmy to parkurem. Albo i nie. Tam było przejście, widziałem. Ale pierniczkowy marker. Rozglądamy się jeszcze. Wiedziałem, albo i nie. Hopa. Tam jesteś. Nie wiem jak tu.
No. Spadłem. Spadłem. No spadłem. Dobra, no nie, musimy tu wejść jeszcze raz. Hopa. I nie no. Dobra. Dobra. Nie wiem, czemu tam... Nie, dobra, idziemy na inny sposób. Wejdziemy na ten. Wejdziemy na ten. Wejdziemy na ten. Wejdziemy na ten. Prawie. Ja na niego wchodzę, a on mnie spycha. To też mnie spychnęło. Spychło. Hop. Ej, na te, patrz, patrzę. Ej, na to się nie da trafić. O. O nie, nie da się. Hop, no. Hop. No nie, ej, nie da się stamtąd wyskoczyć. Może ja nie potrafię skakać? Nie no, tutaj się nie da skakać, ewidentnie. Ewidentnie. Ewidentnie, nieważne. Hopa. Da się po nich wspinać, dobra. Idziemy gdzieś indziej szukać. Bo wiem, że nie da się. Dobra. Tutaj musi być pokój spotkań społeczności. Nieważne. Co? Nieważne. Przejście do jakiegoś domku, więc sobie tu idziemy. Ale może tu byłem, nie wiem, chyba tak. Coś mi się stało. Dobra. Musi być w ogniu. Nie ma.
Piniata, marker. Dobra, da się ją rozwalić? Chyba nie. Do lodówki też się... Mikrofalówka. Zgadujemy. Nieważne. Tutaj jakieś przejście. Tak. Dobrze. Magnet, magentowy. Magentowy chyba. Przycisk śmierci. To zginę pewnie. Tak, ale znalazłem wybuchający marker. Znaczy nie ja, tylko... Czy niby tak, niby nie, nieważne. A może i tak. A to tutaj są jakieś przejścia, parkury. Ej, bo ja tego nie widziałem, to ja może jestem ślepy jakiś. Hopa. Dobra. No. Nie udało się najwyraźniej. Gdzieś jesteśmy tutaj. Siemka. Marker chmury znaleziony. Teraz idziemy tam. Żeby tam wejść, to trzeba się nasilić. Będzie oczywiście trzecia część. Bo w ogóle... Nie, musimy sobie zrobić. Widzowie, napiszcie w komentarzu, od czego powinien zacząć. Od jakiego biomu. Sorry, że pociągam. Bo tam jest kolejne przejście i... No i tak. Dobra, pierwsze. Aha. To znaczy może i widziałem, ale...
Gdybym widział, to bym... Nie no. Czemu nie wiem, jak tam wejść? Ale zanurkowałem, nie wiem czemu. Aha. To w sumie dobrze. Tutaj jest jeden już posiadany i jeszcze jeden jest posiadany. Tak. Dobra. Może tutaj byłem. Też byłem. Ale ja tak też byłem, tak jakby jest. Nieważne. Tu coś musi być. Albo i nie, albo i tak. Dobra. Musimy skończyć ten górski, widzowie. O, no tak. Znaczy wiedziałem, że tu leży, ale i tak padłem. Tam była zakrętka, co w poprzednim odcinku podnieśliśmy. Też posiadane kamery. Pewnie tutaj coś jest. Albo i tam. Nie wiem. Linia montażowa. Też mamy typka. Sprawdzamy wszystko. Czy to się sprawdza jakby na ostatnich etapach? No, że wszystko. No przecież ja nie zginąłem. No nie. Te kamyki może tu bez powodu leżą. Wcześniej tego tylko zebraliśmy. Dobra, ja zostawiam to na trzecią część, więc ja się z wami żegnam. No i siemka.